Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Candy, witajcie w drugim materiale z gry Grow Home. Z tego względu, że pierwszy materiał, no widziałem, obejrzało dość spore grono osób i stosunkowo się chyba podobało, no to postanowiłem po prostu nagrać drugi materiał i znowu się zabawić z tym <laughs> moim robotem. Zobaczymy, co tym razem. Co my tam robiliśmy poprzednio? Aha, wiem, jestem w trzeciej, tak, już no, podnieśliśmy się troszkę z ziemi. Stary, błagam cię, wyjdź z tego jakby, nie wiem, tunelu aerodynamicznego. Jeden chuj wie, co to jest. Gdzie myśmy się... Ja właśnie chciałem się dostać tam, tylko że muszę znaleźć jakieś odnóże, które to pozwoli mi... W ostatniej chwili się znowu <laughs> złapałem. On ma taką bezwładność, ten robot. Taką mega wielką, ogromną bezwładność, że to jest niepojęte, naprawdę. Złap się na chwilkę, bo chcę sprawdzić, czy tu czasem nie ma jakiegoś odnóża. A w ogóle co jest na szczycie tego kwiatku? Tak proste pytanie i nie wiem. Moment, jak tam dojdę, to się okaże. Może to mogę jakoś rozbudować? O, zobaczcie. Jest tam jakiś znacznik, zaraz się dowiemy, co to jest dokładnie. Jak tam, człowieku, się przemęczysz? <laughs> Dobra. Nie wiem, ty wyglądasz teraz, jakbyś naprawdę nie mógł. Okej, wróć, wróć. Grab the red flower on a star shoot and connect to energy rock. Jaki flower? Pogięło cię, jaki czerwony kwiatek. Jeszcze raz. Grab the red flower. Dobra, ale... Mógłbyś się tego trzymać? Czerwony kwiatek. Stary, błagam cię, jaki czerwony kwiatek? Skąd ja ci mam wyrwać czerwony kwiatek? Chyba że go muszę jakoś tu przyprowadzić. Trzymaj się! Masakra. <laughs> Wróć. Chyba że tamto. O, tam mam odnóże. Dobra, to wędrujemy. Znaczy wędrujemy. Mam zamiar tam dojść stosunkowo szybko. Boże, jak mi szkoda tego robota, naprawdę. Tak? Trzymaj, trzymaj się, trzymaj się, dzieciaczku. Dzieciaczku, trzymaj się. Teraz, uwaga. Ups, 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 ups. Stoimy. Jest. Dobra, idziemy do odnóża. Nie wiem, gdzie zawędrujemy, ale mam nadzieję, że <clears throat> tam, gdzie chciałem, czyli do góry. Boże, kochany, trzymaj się. Nie chcemy spaść. Chcemy się trzymać i iść w tą stronę. O właśnie, dokładnie tak. Iść przed siebie. I teraz, będąc tu, nacisnąć. Tylko że ja spadnę znowu. <laughs> Jesus.
O, muszę się tego... Okej. Nie tu, do góry, stary, do góry. Jak to podciągnąć? Do góry. Okej, ja chyba nadaję temu kierunek. Nie mogę tego do góry dać. O fuck, co ja robię? <laughs> Dobra, czyli teraz nie wiem, co się stało, ale to przestało rosnąć, jeśli mnie tam nie ma. Czyli moment, do góry. Zamiast ja po pierwsze wziąć i to w pewnym sensie jakoś rozwijać od tam do tej wielkiej skały. Po prostu trudniejsze niż by się mogło wydawać. Wejdę tam jeszcze raz. Tak się zastanawiam, czy to ma w pewnym sensie jakąś nieskończoność w rozwijaniu się, czyli że będę mógł to odnóże prowadzić jak długo chcę. Okej, trzymaj się. Ale teraz tak trzymaj się i stój na tym po prostu. Jaki to jest po prostu cabalate stworzenie. Okej. Ha, i teraz już tego nie mogę rozwinąć. To jest z tego powodu kicha. Tylko czerwony kwiatek, ja szukam jakiegoś czerwonego. <laughs> No dobra. No wrócić tutaj nie wrócę. Od tego są odnóża. Tam jest kolejne, byłoby trzeba się po prostu wyficzem przerzucić. Dawaj! Mój drogi, jesteśmy na ziemi, byliśmy już tak wysoko. Tutaj, tu, tak dokładnie. Ten teleport. Ten teleport i z niego, z góry popatrzę, czy czasem pode mną właśnie nie ma odnóża, bo tu na mojej wysokości raczej go nie widzę. Tam mi się udało fajnie poprowadzić prosto w skałę, tu <laughs> nie bardzo. Tu mi coś nie wyszło. Tu jest odnóże. Tylko błagam cię, stary, trzymaj się, bo jak my spadniemy... Jest, złapałem się. Trzymam się. Kurczowo. I teraz, uwaga, ryzykujemy, jest! A, tak. Dobra, prawa, lewa, prawa. Złociutki, trzymaj się, bo ty znowu widzę, kurwa, ale odwalasz manianę. On wystarczy jest lekko przekrzywiony i chcąc się naprostować, robi mi tutaj takie chocki, klocki. O, stoimy. Uff. Teraz do przodu. Do przodu. Jaki pedał. Ja nie mogę, ja się tego złapię po prostu. O tak. Trzymając się. Może na to. Nie, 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 nie chcę na to. Ja chcę do góry. Tylko jak to zrobić? Grow, rośniemy. O właśnie. Nie tu, do góry. <laughs> To samo tak jakby poszło. Nie zrobiło tego dokładnie tak, jak ja chciałem. Ale dobra, jeśli mamy tutaj wysepkę. Star Plant 189, mam 3 na 4, teraz mam 4. O, coś się stało. Click right stick to zoom in. O, taki bajer.
Dobra, jak taki bajer po prostu chce uskutecznić, to luzik, tylko że ja się pytam, jak zrobić to? Jak dostarczyć jakiś czerwony kwiatek, bo tam była mowa o czerwonym kwiatku, tylko że... Ups, <laughs> łapiemy się, złapaliśmy się. Okej, idę dalej. Po prostu jakoś wyżej, nie wiem. Muszę ogarnąć ten czerwony kwiatek, o co z nim dokładnie chodzi. Jakoś poza materiałem <clears throat> się nim, to znaczy nie poza materiałem, poza materiałem się dowiedzieć. To jest lepsza opcja z tym right stickiem. Mogę sobie przybliżyć, a mogę oddalić. Dobra, luz, teraz więcej widzimy. Jako swój malutki robocik wdrapujemy się po prostu po wielkiej, ale to wielkiej roślinie. Tak się zastanawiam, czy to też do końca... <clears throat> Czy to w nieskończoność działa, czy jak, kurczę, z tym rozwijaniem, bo liść odpadł. Bo ja mam w tym plecaku niby teoretycznie zebrany jakiś kwiat, tak? Tylko że to nie jest czerwony kwiat, ten, którego ode mnie wymagają. Ja chcę się dowiedzieć, czy jak ja na przykład tu teraz dojdę do samej góry, patrzcie, ile już przeszliśmy, czy rozwijając to, pójdę do tamtej wysepki i tam jest czerwona dynia, może o to chodzi? Chyba że trzeba czerwony, że ten i pokierować. <laughs> Nie wiem, naprawdę. Jeśli macie ogarniętą tą grę bardziej niż ja, to możecie mi oczywiście podpowiedzieć co nieco w komentarzach. Byłbym mega wdzięczny tutaj. Złapiesz się. Oj, widzę, że kolejna zagadka, jedna z zagadek dzieciństwa. Cyk! Dobra, trzymiemy się. Się nazywa, kurczę, hardkorowy spad na ziemię. Co mam? Critical. Teraz się chyba utopię, nie? You are doing very well, but very well done, well done, tylko że utopiło mnie. Dobra, to tutaj bliżej idziemy na tą zaśnieżoną wysepkę. Ja tak do końca. Co ty chcesz? Nie chcę się nigdzie poruszać. Ja chcę tutaj, złap się. Nie widziałem, że tam, kurczę, ale nie trzymam żadnego pnącza swoją ręką. No i to mnie zawiodło. Cyk. Tak. Trzymaj się. Uf, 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 uf. Trzymamy się. No to robimy jazdę. Tylko że w ogóle dwoma się możemy trzymać. On skręca. Ja mu dam w lewo. O, dobra, tak. Tak, dawaj, tu, tutaj, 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 w dół, ciut. O, już wiem, ogarnąłem, jak się tym steruje. Dobra, luz. Teraz, moi drodzy, to już jest banał, pomijając fakt, że to się skończyło. <laughs> Nie. Nie żartujcie, naprawdę. Czyli to nie ma nieskończoności. Zobaczcie, jak świetnie wylądowałem. Genialnie. <clears throat> Zrobimy coś takiego.
Zrobimy coś takiego, że odbiję się od tego liścia i postaram się szybko złapać. O właśnie, szybko złapać krawędzi tejże tam ściany. Czy mi się nie udało? <laughs> Nie. Robimy jeszcze raz, teraz stąd sobie odrosnę. Dobra, czyli w sumie nieco lepiej. Kurde, jak ja tej gry nie ogarniam, to jest tak niezwykłe. <laughs> To jest tak niezwykła produkcja, że ja pierdolę. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, trzymamy się i ruchy. Tak, trzeba tak cykać. Nie mogę trzymać, bo to nic nie daje. Muszę cykać. Dobra. Nie wiem gdzie, ale na pewno zdecydowanie jak najszybciej w którąś skałę i my się już przedostaniemy. O, no i moi drodzy, dotarliśmy do największej chyba skały, jaką dotychczas widziałem. Tylko teraz musimy się wdrapać jakimś to cudownym sposobem na górę. Jednocześnie miałem <laughs> nadzieję, że się nie puszczę. Coś się Dawaj w lewo. Okej. Oddalmy to. Aha, nie mogę. Próbowałem oddalić. Nie! Band. O, wyląduję tutaj. Oj, chyba się obiłem. I znowu spadam. Także brawo, brawo dla mnie. Genialnie ogólnie. Jest świetnie. Chyba do kolejnego jakiegoś punktu nie dojdę dzisiaj na pewno. Dobra, mogę się tu rozwinąć, że tu jest zdecydowanie blisko i wpikujemy się od razu w ścianę. Dobra, próba numer 3. Czy to jest jakby do uskutecznienia? No mam nadzieję, kurczę, w końcu by się przydało, żeby się udało, no błagam. Już ogarnąłem, jak się tym steruje, więc spoko, możemy podróżować w każdym kierunku, w którym chcę. Dawaj, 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 dawaj. Nie złapał się, złapał się, okej. Teraz, mój drogi, musisz tu popierniczać, jak ty się gibasz, jak ja po prostu cię kocham za to. Tak. Złapiesz się, złapiesz się, złapiesz się. Okej, trzymaj się. I teraz let's go. Nie w to, tylko tu. O właśnie.
O właśnie. I mamy ścianę. I teraz prawa, lewa. No i teraz to lepiej wygląda, już jestem, no może nie do końca pewny, bo jakby nie ufam tej grze, ale jakieś muchomory. Chcę się wspiąć w końcu na sam szczyt, naprawdę. I zbierać kryształy, okej, to jest żaden problem, tylko na razie to nie będzie ciekawe. Ciekawe będzie bardziej to, jak ja dojdę do góry i... O, przyspieszyłem tempo. Musicie posłuchać, jak triggery chodzą. Uwaga, teraz chodzą triggery, cyk. No, dawaj. O tak, mamy kolejne Wi-Fi. Świetnie dotarłem. Dziękuję wam bardzo. Tylko że to jest po prostu wysepka, to nie jest rozwinięcie mojej rośliny. <clears throat> A po roślinę będę musiał wrócić na dół, ją rozwinąć chyba jeszcze bardziej. Tu jest owca znowu, chodź tu, złociutka. <laughs> Chodź. Coś się stało. Fungus, look at all the beautiful molds. Dobra. That's shit, because owca mi ucieka. <laughs> Kurwa, rzuciła się w przepaść. Nie żartujcie. Ciekawe co z owcą. Dobra, nie chcę za bardzo próbować, bo sam spadnę. Raczej chcę tutaj zająć się. But, błagam cię. Ja cię błagam. Po prostu zróbmy tak, żeby to wszystko funkcjonowało. Chodź, złociutki. Złociutki, złociutki. Nie będziesz but, jesteś złociutki. Niech mi to przestanie migać, bo już mnie to denerwuje, naprawdę. No, spokojnie, to przede wszystkim. Open. Ups, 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 chodź. <laughs> Kurwa, coś. Ja nie mogę w tą grę grać, naprawdę. To jest... Nie chcę, ważne, że to jest po prostu zaktywowane, że tutaj to mam. Ciekawe, jak ja tam dotrę. Muszę kurczę, załatwić sprawę rozwinięcia tej mojej rośliny. Napiszcie mi w komentarzach, jeśli możecie, jak rozwinąć tamtą roślinę, o co chodziło z tym czerwonym kwiatkiem. Bardzo bym był za to wdzięczny. Marchewka! I teraz już was pocieszę, bo możemy sobie skakać. O, z marchewką, nie, z marchewką w dół, to jest... <laughs> Deploy a fall flower. Ej, takie coś! Bez przesady. Teraz to. Moi drodzy, lecę z marchewką na kwiatku, zaraz spadnę. Czyli do tego były te kwiatki.
Fajnie wiedzieć. Naprawdę. Na koniec materiału się o tym dowiedzieć. Trzeba być mega genialnym. Do tego to służy. Dlaczego ja podczas spadania wcześniej o tym nie pomyślałem? Oczywiście ten kwiatek się marnuje. Na długo mi nie wystarczy, ale tak, żeby w miarę stosunkowo jakiś czas przeżyć, to jest bardzo dobre. No i teraz lecę na mordę i jestem. Dobra. Słuchajcie. To dlatego mi te kwiatki były potrzebne. Tutaj kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę i widzimy się w kolejnych materiałach czy materiale. Zobaczymy. Trzymajcie się. Cześć. Na razie. Pa.